Stare, bo żŏdnŏ kobiyta na Dōmbrōwce i zresztōm w ôgōle kobiyty niy majōm nic nowego na sobie. Ône majōm wszysko stare. No bo jak i moi gŏdōm, ty mŏsz znowu te nowe szczewiki, a coś ty, stary, dwa tydnie tymu kupiła, niy? Wszysko je stare, a jeszcze żech słyszoł, no, nojlepsze hasło żech słyszoł take, że padŏ, jak już niy mŏ jak chopowi pedzieć, że coś sie kupiła, i ôn padŏ: „Skōnd to mŏsz ta bluzka?” Padŏ: „Ôd twojij mamy żech dostała”. I już je wszysko okej.
To je, bo jedyn Wieczorkowi gŏdŏ, padŏ: „Wieczorek, jakie ty mŏsz fajne zymby”, padŏ, „to po babce”, padŏ, „i pasujōm”.
No, babka jak umarła, to mi giebis zostawiła.
A jŏ zaś dostoł ziymia. Dwie dōnicki, kuźwa, normalnie, że je.
Tak, a jŏ dostoł, ty, jaki jŏ grunt. Jŏ dostoł taki grunt, że jak jech chcioł cały wkoło ôbyńć i przi tym rzykać sie „Zdrowaś Maria”, to na łaski pełna już bōł kōniec. Tak, drodzy państwo, chłopcy przygotowali, nagrywali, ale może jeszcze coś ô Orkanie. Słuchejcie, przynajmnij pŏra postaci. Przynajmnij pŏra postaci, powiedzcie, z mojigo. Siedzōncy tukej Iciu. Jakbyście poklaskali trocha tymu Wiktorowi, było
Wiktor Nowak, drodzy państwo, legenda dōmbrowskiej piłki.
Ale żŏdyn niy bydzie gŏdoł tam, Wiktor, ty no je Iciu, no pokŏż sie, Iciu, no. Kiedyś bōł wiynkszy trocha, teroz sie zdeptoł trocha. Całe życie związane z Orkanym. Byli zawodnicy, co na Dōmbrōwce jakŏś fajnŏ drużyna sie związała, co mogła kajś coś przińść trocha wyżyj, to nōm to pozbiyrali, to im dali lepsze szychty na grubie, to ich wziōni kaj indzij i tak sie klub, no ale A-klasa tyż była fajnŏ, także trzeba wspōmnieć ô Cześku Ziymbie z ôstatnich lat, tyle lŏt we Orkanie. Drodzy państwo, przyjechali koledzy tyż z zagranicy na te dzisiejsze spotkanie, na ta setka. Jak państwo widzicie, za nami tukej jest koszulka. W 1980, albo w 2006 roku, 85 lŏt Orkanu, Gerard Cieślik przyniōsł takõ koszulka ôd Gucia i tym. Ówczesny prezes Bernard doł to na licytacyjõ, pan Piotr Litwiński wylicytowoł ta koszulka, <clears throat> a teroz jōm podarowoł. Także bydzie wisiała w naszych trofeach, także jest to pamiątka. Także dziękujemy panu Piotrowi. Możesz położyć, tak.
Także kupujcie piwo, bo to pan Piotr na wiele leje. Także.
No, także tyn gŏdōm. Niy jest, żōna leje.
Sorry, sorry, zaś fiskus bydzie łaził teroz.
Peter pije, a ôna leje, no. Dobrze, niy ma sprawy. Słuchejcie, ale ciekawe jest tego dōm. Patrzcie w tamtych latach, jakie powstawały drużyny. Orkan, Huragan.
Drużyny, które samōm nazwōm jak przijyżdżały do tego, to sie przeciwnik już boł, bo ich zmietōm z murawy. No jedynie Ruch tam w piyrszych fazach jakeś tam tyż mioł jakeś...
I jedynie była Kropidło Przełojka, niy? Ale To tak, to...
tak. Tak, no były tyn, Miłosierdzie Bańgōw były jeszcze, niy? Kropidło Przełojka, no i tyn, ale tak były Orkany. I patrzcie, Orkany, Hurany, Pioruny i jakiś tyn. Jedynie, co była zastrzeżōnŏ nazwa, to bōł Grzmot. No, ta nazwa mŏ jedyn gość z Dąbrówki, także ôn sie jōm zastrzegł. <laughs> I jest i Grzmot, także witamy cię, Krzysztofie. A teraz już ôddŏwōm głos Lechowi. Lechu, wyjaśnij, co chcymy teraz zrobić.
Drodzy Państwo, zanim wyjaśnię, co chcemy zrobić, to jeszcze takŏ mała anegdota ô Witku, ô Iciu, niy? Bo tu kolega mi przed całą imprezą powiedzioł, padŏ, z nim to było przesrane kajś jechać, padŏ. Pojechali my, kurwa, Ruch groł na Zagłębiu, gŏdŏ. My pojechali incognito, niy? Padŏ, ale a co z tego, że incognito, jak Icia kożdy znŏ? I zarŏz bōł znaczy tyn, niy? Bo ôni już wiedzieli, że to je tyn z Ruchu, niy? Taki kibic. Drodzy Państwo, także serdecznie wielkie brawa dla naszych stulatków. Ruch i Orkan Dąbrówka Wielka, drodzy Państwo. Także już my dzisiej to śpiywali, ale mōm nadzieja, że fto znŏ, zaśpiywŏ jeszcze rŏz z nami. Najpierw goście, a później gospodarze.
Ruchu nasz kochany, ligowa drużyno, wszyscy cię kochamy, chłopak wraz z dziewczyną, graj nam, Ruchu, graj, jak za dawnych czasów, kiedy wszyscy na boisku chórowali heja, heja, hej. Ej, Ruchu nasz, kochany nasz, nie zawiedź nas, nigdy nie opuścimy cię i pokaż wszystkim, że cię stać. Zaufaj nam, nie będzie źle. Niebiescy, niebiescy, nasza to drużyna. Górnicy, hutnicy, mecz się już zaczyna. Wspólnymi siłami na pewno wygramy. Pomożemy wam, niebiescy, w tym chorzowskim heja, heja, hej. Ej, Ruchu nasz, kochany nasz, nie zawiedź nas, nigdy nie opuścimy cię i pokaż wszystkim, że cię stać. Zaufaj nam, nie będzie źle.
Drodzy Państwo, to było dla naszych gości, a teraz powiem poważnie, to będzie hymn Orkanu. Wiym, że kożdy to ino śpiywoł i to musiało być 18 głosōw myńskich i na ryku, niy? Także ôni niych siedzōm, ale drodzy Państwo, wy stōńcie i dejcie teraz zamiast 100 lat, bo fto bydzie śpiywoł 100 lat stolatkowi, niy? My zaśpiywōmy hymn Orkanu, ale wszyscy goście stojōm, jubilaci siedzōm i goście.
Bardzo prosimy, stōńcie, niy bōjcie sie. Ôbejrzymy sie w wasze stroje, jak wyglōndŏcie, także tyn. Ci, co stojōm, i razem.
Wszyscy sportowcy ładnie się bawią, gdy razem są. Wszyscy sportowcy ładnie się bawią, gdy razem są. Kto chce zdobyć sukces swojego miasta, musi do piłki nożnej mieć trochę szczęścia. Kto chce zdobyć sukces swojego miasta, musi do piłki nożnej mieć trochę szczęścia. Aby mecz wygrać, musi jedenastka dobrze grać. Aby mecz wygrać, musi jedenastka dobrze grać. Jest przeciwnik pokonany, więc wesoło zaśpiewajmy. Zostaw ten dzisiejszy mecz przegrany, z wesołą piosenką do domu wracajmy. Zostaw ten dzisiejszy mecz przegrany, z wesołą piosenką do domu wracajmy.
I najlepszŏ zwrotka.
A po meczu wszyscy spotkamy się w gospodzie. A po meczu wszyscy spotkamy się w gospodzie. Gospodyni zawsze wesoło Najlepszego wina nam poda. Weźmy szklankę wina i wypijmy wraz. Nasz klub sportowy Orkan niechaj żyje, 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 żyje nam. Weźmy szklankę wina i wypijmy wraz. Nasz klub sportowy Orkan niechaj żyje, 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 żyje nam.